Tak, oto, tak oto właśnie przygotowałam dla nas drugie śniadanie. Jest tam taki jogurt waniliowy pomieszany z jogurtem naturalnym, truskawki i na górę wsypałam trochę słonecznika. I teraz sobie przed drzemką od Noa zjemy z Natankiem takie oto małe drugie śniadanko.
Heute geht es zwanzig Uhr ist Anstoß. vierundfünfzig, also so langsam solltet ihr euch auch mal aufmachen, um Plätze freizuhalten beim Ne?
Natan? Łyżeczką to się je, nie? Łyżeczką.
Vorher gibt es noch äh, Philip George von mir für euch.
Tak, idę po łyżeczki.
Äh, Wish.
Tak, moi drodzy, my teraz jemy właśnie sobie drugie śniadanko. Noa też dostanie papu papu, bo zaraz idzie na drzemkę i żeby dłużej pospał z pełnym brzuszkiem, dostanie właśnie coś do jedzonka. Jest już godzina trzynasta, my wybieramy się dzisiaj wieczorem na mecz. Dlatego fajnie by było, żeby on tylko dzisiaj sobie zrobił jedną drzemkę i ja będziemy na meczu, bo ten mecz jest dość późno, o dwudziestej pierwszej dopiero. Żeby na tym meczu spał mi w wózku.
Mm, mm,
Ale myślę, że to jest do zrobienia.
mm.
Bo jak on teraz się zdrzemnie, to pośpi tak do drugiej, może trzeciej, jak będzie dobrze. I później jak będziemy wychodzić, to tak myślę, że o dwudziestej, dwudziestej pierwszej powinien usnąć w wózku, tak tego myślę, że będzie dobrze. No, musisz jeść łyżką ładnie, nie możesz jeść rączkami, Natan, jesteś już duży chłopak. Mhm. Teraz wycierasz wszystko do fotela. Tak? No. Jest ładnie, jedz. Dużo siły musisz mieć. Wow! Jak on już dużo zjadł. Mmm.
Dobra, jaka duża.
Pycha, nie, Natan?
Duża jakaś.
No łapo, plułeś mnie.
To niedobre.
No niedobrze, że im popluł, nie?
Bo pani będzie zła. Za chwilę obojętnie.
Pani nie będzie zła, ale pani powie, nie wolno jeść Natanku paluszkami. Wszystkie dzieci w przedszkolu muszą jeść łyżką albo widelcem. Natan, a gdzie dzisiaj wieczorem idziemy?
eins Live Infos.
Co dzisiaj leci?
Mecz.
Mecz?
No.
A kto będzie grał?
Natalia.
Natalia?
No.
Polska gra, nie?
I Vanessa.
Polska i Niemcy. Przyjdą wszyscy, tak?
No. I Oskar.
Tak. Tak. I kto jeszcze przyjdzie?
Grzegorz, Natalia.
Mhm.
I Dawid Kicek.
Mhm. Dawid Krzysiek?
I Tomek.
Tak, też będzie Tomek. A Tomek ma jaką dziewczynę?
Ale nie wiem.
Wiesz, wiesz.
No.
Nali.
Hmm?
Nali.
No.
Tomek i La...
No.
Jak? Tomek i Lau...
Laura.
Laura. Grzegorz i
Laura.
Na...
Natalia.
Natalia.
Hmm?
A, a wujek Krzysiek i kto jeszcze jest? I ciocia?
Asia?
Asia! Super! I będą jeszcze dzieci, tak?
No.
Będzie Wiktoria.
Gdzie Natalia?
Będzie Vanessa.
Gdzie Vanessa?
Będzie Patryk. I Oskar. I będą wszyscy patrzeć na mecz Polski.
No. Polski.
Polska gra z Niemcami. Kto wygra? Kto strzeli gola?
Um, nie wiem.
Nie wiesz. Polska strzeli gola!
Polska Sejkowa.
No. Tak, moi drodzy, Noa śpi, jest na popołudniowej drzemce, a ten patrzy na świnkę Pepe. Ostatnio świnka Pepe jest numer jeden u nas, to leci z bajek. Ja będę teraz robić obiad. Dzisiaj na obiad zrobić racuchy. Racuchy z jabłkami. Potem Wam pokażę, jak będę tak daleko, jak to tam wszystko wygląda u mnie. A później jak zdążę jeszcze, sobie zrobię włosy, dzisiaj włosy na gofrownicy, żeby one były takie troszkę bardziej puszyste na mecz, właśnie jak pójdziemy Polska-Niemcy. Tak Noa mi się przebudził, ale udało mi się go jeszcze położyć. Dałam mu smokunie, przykryłam go kocykiem i dalej jeszcze śpi. Dlatego ja się szybko zabieram za ten obiad. Tu mam już przygotowane, e, obrałam sobie już jabłuszka do racuchów. Tu będę sypać mąkę, wbijać jajka i dawać mleko i to wszystko razem ubiję. I tu mam przygotowaną wagę, ponieważ potrzebuję dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Dlatego wsypuję teraz trzysta. O, chyba tego jest teraz za dużo, co?
Noa? Noa wstał po drzemce, tak? Wyspałeś się? Wyspałeś się, nie? A tam pokażę właśnie tą konsystencję, jaka mi tutaj wyszła. O, proszę bardzo. Tak to wygląda wszystko razem wymieszane. No a zostaw mi kamerę. O, to jest taka konsystencja takiej śmietany kwaśnej, można powiedzieć. Będziemy tak za pół godzinki wrzucać to na rozgrzany olej na patelni. Tam śpiewamy, chodź. Dzisiaj mecz, dzisiaj mecz, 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 mecz. Kto wygra mecz?
Polska!
Brawo! Kto wygra mecz?
Polska!
Polska, Polska, Polska!
Idzie tylko, idzie.
Tak, racuszki mi się już smażą. Tak akurat mi się trzy na patelni zmieszczą. Tylko tego wyciągnę, te obrócę i muszę iść Noa dupkę, bo zrobił kupę. Ale się boję iść teraz, bo się boję, że mi się to o zarumieni. Bin dabei, du bist dabei, wir sind dabei und du verlierst. Tak, moje racuszki są już gotowe. Tam mi się jeszcze pieką dwa ostatnie. Tak oto wyglądają. Jednego dodam, są bardzo dobre. Małam trochę mało cukru, no ale to specjalnie dałam trochę mniej cukru. Jedne większe, drugie mniejsze, no ale obojętne. Tu pokroiłam je właśnie trochę już dla dzieci, żeby troszkę szybciej wystygły. Dostanie Noa, dostanie Natan swoją porcję. Ale ja jeszcze zrobię tutaj, dodam jogurt i pokroję tam truskawki, żeby to potem posmarować fajnie na te racuchy, żeby one były takie bardziej sytsze.
To będę właśnie nakładała na górę. Ja teraz już.
Tak, obiad mam gotowy. Także teraz będę szła do łazienki. Nie wiem, czy będę w łazience te włosy gofrowała, gofrownicą. Czy wezmę ją lepiej do kuchni. Ona jest też dość ciężka, dlatego szybko mnie boli ręka po niej. Może wezmę lusterko tu, bo tam będą do łazienki, będą tam chodzi Noa. Otwiera sedes, wyciąga wszystko, co jest w koszu. Dlatego, <laughs> jak Marka jeszcze nie ma, ja mogę teraz zrobić te, na spokojnie te... Co by tu teraz zrobić? Czemu on teraz krzyknął znowu? He? No. Dlatego ja teraz spróbuję sobie już zrobić coś z tymi włosami. Tak oto ona wygląda. Ma takie właśnie dwa... O, dwa takie ma tutaj miedziane.
Ona jest dość stabilna i bardzo ciężka. I teraz właśnie się nagrzewa mi trochę. Można też ustawić temperaturę. I mam już pofalowane. Mam już pofalowane dwa pasemka. A taki efekt jest, no, takich warkoczyków, można powiedzieć. Natomiast jak jest ich więcej, to jest ten efekt troszkę inny. Tak. Taki oto efekt. Są lekko one pofalowane.
Mama. Alało się i tam się.
Tak, wszystko jasne, że teraz tutaj wszyscy są, nie? Bo tatuś się musiał zdrzemnąć po pracy.
Dziewczynkę.
A mama nie ma powodu, żeby iść na drzemkę. Ja teraz mam włosy tak pi razy oko gotowe. Tu mam tak wyglądają.
Hmm? Hmm?
Boku. I teraz nałożyłam sobie trochę fluidu. Ej! Jezus, myślałam, że tam Noa do łazienki wchodzi. Do ubikacji, do wanny wpadnie. I teraz nałożę sobie... Mam taką paletkę takich cieni z Naked. Nałożę sobie cień o nazwie Radar.
I tam musimy. No a to co tam zrobiłeś? Ty nie wolno tam pisać.
Co? Nie popychaj go. Czemu ty go popychasz cały czas?
Koniec.
Co koniec? Co ty jesteś? Co ty będziesz mówił? No myślę, że dość ładny jest ten cień. Taki naturalny. Uch, to jest gorące, ty mały, ty populku. Idź mi stąd najlepiej. Będzie tam dobrze wyglądało, tak właśnie. Okej, to mogę pokazać ubiór jeszcze, co prawda.
A dało mi się wyciągnąć, a dało się.
Ale włosy. Włosy. I taki delikatny makijaż. Mam już gotowy.
Tam jechała.
Tak, tak się właśnie brałam, ale jakoś się, powiem szczerze, nie czuję za dobrze w tym. Prawda jest biało-czerwono. Jakby nie było. Ale nie wiem, czy tak pójdę.
Hmm?
Nie wiem, czy mam tak iść. To tak oto jesteśmy już gotowi. Marek już czeka znowu w aucie. A my idziemy z Natanem już do nich teraz. Jednak zostałam tak to ubrana, mówię, a nie będę, nie będę przesadzać, nie będę wymyślać, tylko to jest tak dobre. Biało-czerwono, widać, że kibicuję Polsce. Idziemy teraz już do auta. Natan tu też pomalutku. Za twoim przewodem łączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.